Dzień dobry Państwu. Lepiej zainaugurowaliśmy ten sezon niż w ubiegłym roku, gdzie pamiętamy mecz z Lechią Gdańsk przegrany. Dzisiaj jeden punkt na Śląsku Wrocław z zespołem, który będzie się bił o Ligę Konferencji, będzie się bił o to, żeby reprezentować Polskę w pucharach. Zespołem mocnym kadrowo, mocnym piłkarsko, dlatego jesteśmy po części zadowoleni z tego meczu, z tego punktu. Niezadowoleni jesteśmy z sytuacji, po której Śląsk bardzo łatwo wyszedł na prowadzenie. Mecz dynamiczny w mojej ocenie. Padły 4 bramki, mogły paść jeszcze więcej, także na pewno trzymał do samego końca. Trudny teren, jeden punkt. Cieszymy się już, gdy emocje opadły, mimo iż w końcówce mogliśmy stracić bramkę, ale też mogliśmy strzelić na 3-2 po uderzeniu Janka Grzesika w poprzeczkę.
Dziękuję, panie trenerze. Jeśli mają państwo pytania, dodam, że na sali jest mikrofon, więc proszę o zgłoszenie się i go państwu dostarczymy. Proszę, Antoni Bugajski.
Dzień dobry, Antoni Bugajski z Przeglądu Sportowego. Panie trenerze, proszę szczerze powiedzieć, czy w przerwie meczu zwrócił pan piłkarzom uwagę na ten mecz majowy ze Śląskiem Wrocław, gdzie też było 0-1, potem 1-3 się zrobiło po przerwie i tu też ta historia zaczęła się powoli powtarzać.
Nie, zamknęliśmy kartę już ubiegłego sezonu, nie wracamy do tych spotkań, które już są za nami. Zwracaliśmy też uwagę na te pierwsze minuty, tylko w rozmowie z zawodnikami, że najprawdopodobniej, bo wiedzieliśmy, jakie zmiany są szykowane, że wchodzi Pich i Pawłowski, a przecież Pich bardzo ładnie zagrał w ostatnim meczu pucharowym, Szymka Pawłowskiego, Szymek? Dobrze mówię, Pawłowski, no dobra kontrola nad piłką i te zmiany nas wybiły z rytmu i bardzo szybko gdzieś ta wiara, że możemy tutaj jeszcze coś więcej ugrać, przez te 10-15 minut nam uleciała, ale weszliśmy w rytm już po dobrze wykonanym stałym fragmencie, ale wcześniej też mogliśmy już odpierać te ataki Śląska Wrocław, które były groźne dla nas, szczególnie Esposito, bo to jest wysoki, silny napastnik i trochę nam życia uprzykrzał.
Czy są jeszcze pytania?
Piotr Janas, Gazeta Wrocławska. Jeszcze chciałem zapytać a propos tej przerwy. Czy zwrócił pan piłkarzom uwagę, żeby grali może tą stroną, na której był Diogo Verdasca? Bo dzisiaj debiutował w Śląsku i w pierwszej połowie, co najmniej mówiąc delikatnie, nie wyglądało to dobrze. Miał pan taką obserwację, czy może zupełnie?
My staraliśmy się wykorzystać to, że wahadła bardzo wysoko pod naszych bocznych obrońców podchodziły i szerokie ustawienie naszych skrzydłowych powodowało, że jednym podaniem w boczny sektor mogliśmy dochodzić do sytuacji 1 na 1 i wtedy liczą się umiejętności indywidualne albo naszych zawodników, albo zawodników drużyny przeciwnej. Staraliśmy się zmieniać też i stronę, gdzie no, dobrze nam to wychodziło w treningu, tymi dłuższymi podaniami, a to, że akurat zadebiutował ten zawodnik, nie traktowaliśmy Śląska personalnie, traktujemy go jako zespół, jako mocny, silny zespół.
Proszę.
Panie trenerze, istnieje taka opinia, że Warta trochę przespała letnie, czy przesypia letnie okno transferowe, ale tak się składa, że nowi piłkarze dzisiaj w pierwszej połowie odegrali znaczącą rolę, zresztą zapracowali tam mocno też przy golu. I chciałem zapytać, jak pan ocenia grę debiutantów i czy jednak brakuje im trochę sił, bo rzeczywiście w drugiej połowie jeden i drugi zszedł z boiska.
No, trzeba przyznać, że nowi zawodnicy, może inaczej, my jesteśmy klubem, który musi uformować, ukształtować piłkarzy. My nie zawsze dostajemy takich zawodników, których możemy już od razu wprowadzić w obciążenia takie, które znoszą piłkarze z tej takiej sztywnej kadry, a więc my musimy poświęcić swój czas jako trenerzy dla tych piłkarzy, żeby ich wprowadzać w zespół, ale też robić to na tyle szybko, żeby mieć z nich korzyść na boisku i będziemy z nich wyciskać ile się da. W pierwszej połowie Milan, w pierwszej połowie nowi zawodnicy i Szymek Czyż, w drugiej zmiany wszedł Konrad Matuszewski, bardzo ciekawą dał zmianę, rozbujał troszeczkę tą lewą stronę. Zadowolony jestem z tych nowych zawodników, ale wiem, że to nie jest optimum, które no, oni mogą dać. Jeszcze na ten moment, jeszcze na ten czas.
Jeśli nie ma już więcej pytań, dziękuję panie trenerze, dziękuję państwu. Za chwilę druga część.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Nie mam pojęcia.
No nic, że dał mu odpocząć.
No po prostu
Chyba tylko to Piotrek, on mówi, że ma pretensje o drugiego gola, tak? Na 2-2, tak? Że 2-1.
Na 2-1, nie?
Znaczy na 2-1, przepraszam, na 2-1.
No, Tak.
Pierwszy też był łatwy 2-0.
Też.
Się nie.
No, ja nawet myślę, że też nie przeszkodził.
No tak, no piłka taką no, Pawłowski piłkę i
W ogóle nikt nie chciał przeszkadzać.
36.
No i ci też.
Nie, no dobrze. Chyba, że do Piotrka mówi.
Nie.
<laughs>
To było do ciebie. To było do ciebie.
Jak więcej się spodziewałeś?
Czego? Mecz po meczu? Wiesz co, a ja powiem ci szczerze, dobrze mi to zrobił, wiesz? Bo on już tak trochę, już tak nad ziemią trochę.
Tak, tak.
<laughs>
Zaczęli tak.
Tak, że wszystko mu się udaje, wiesz. Co by nie zrobił, jaki skład by nie wystawił,
Tak, dobrze, bo to w tym momencie
Tak, a teraz mówię, trochę się...
może dojść do jakiegoś wypadku, nie?
Sezon jest długi, nic takiego nic się jeszcze nie stało.
Bardzo
No, 34 kolejki, także spokojnie, wiesz. Oczywiście lepiej jakby wygrali, ale nie.
Ale przy tym ukaraniu jeszcze, zwłaszcza teraz, nie? Czwartek, rywalizacja, Jeszcze ciśnienie.
Tak, teraz, tak. No, tak to on jest za bardzo już tak nastawiony świetnie, nie?
Ale bo to trochę tak było, jak powiedziałeś właśnie, że wszystko wychodzi, nie?
No wszystko, kogo nie wystawił, co nie zrobił, wiesz, ten Verdasca.
Że Nie mam szansy, że mecz po meczu był taki sam
Że wszyscy jak zobaczyli Verdasca, wszyscy się zdziwili, nie? No i
Ale wiesz, to właśnie mówiliście, to sam trener mówi, że on jest totalnie niegotowy, tak że
No tak, nie da się go wystawić.
Zostać jeszcze poprawa po prostu, że nie grają no bo to
Chyba to gola mógł wystawić. Chyba że ja nie wiem, czy ten gola.
To było
No to czwórką wystawił,
tak, dzisiaj.
Widziałeś, że ci
Sam mówisz, że to jest w zależności od potrzeb.
Ja właśnie nie widziałem.
No dawaj czwórkę, oczywiście, przyczepiamy.
Ja wiem, ale ja
Przed konferencją.
A, przed konferencją, przerwę.
jeszcze raz
No pewnie, że tak.
Konferencja to
Oczywiście.
W pierwszym momencie mówiłem, że najważniejsze. Znowu ten Śląsk w meczu piłą postawiony.
On ofensywnie on nieźle, wiesz, do przodu
No oczywiście.
on tak, on parę razy tam rzucił też takim pasem, wiesz, to nie jest tak, że on kompletnie tylko stop.
No ale raz też gra w meczu Verdasckiego
Tak, spektakularne błędy popełniał, wiesz, środkowe.
Ale oni ledwo zostają, dlatego półpity.
Mi się wydaje, że to bardziej wynika nawet nie to, że nie jest przygotowany, ale czucie, wiesz,
Trener.
Czucie, ale ja tak myślę, że
do piłki.
Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej. Jest z nami trener Śląska Wrocław, pan Jacek Magiera. Przejdziemy od razu do pytań, więc prosimy, czas dla Państwa.
Może ja.
Antoni Bugajski.
Antoni Bugajski, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, no, zacznijmy też konkretnie o Diogo Verdaskę. No, byliśmy zdziwieni, tak tutaj rozmawiamy przed meczem, widząc go w podstawowym składzie, bo jednak była taka opinia przez kilka tygodni, że on jeszcze nie jest gotowy, że musimy trochę poczekać. To było naturalne, bo nie grał długo w piłkę, jeśli chodzi o mecze oficjalne. No i nagle pan go wystawił i mamy wrażenie, że on w takich kluczowych momentach popełniał spektakularne błędy, które też przy pierwszym golu zaważyły pewnie na wyniku. Jak pan ocenia jego grę i no właśnie.
Znaczy, biorąc pod uwagę sytuację, w jakiej się znaleźliśmy w tej chwili, niedyspozycja Marka Tamasa, który doznał kontuzji 2 dni przed meczem z Araratem. Wojtek Gola, który jest po rekonstrukcji wiązadeł krzyżowych i musi mieć indywidualny plan pracy, przygotowań, aby nic się nie wydarzyło, pracuje nad dysfunkcjami. Potrzebowaliśmy innego zawodnika do meczu. Ja mówiłem tak kilka tygodni temu, że Verdasca nie jest jeszcze przygotowany do tego, aby grać, natomiast po miesiącu pracy, jaką wykonał, uznaliśmy w sztabie, że to jest najlepszy moment do tego, aby też zobaczyć jego gotowość w postaci gry w Śląsku Wrocław, w postaci dalszych gier w europejskich pucharach, bo w tej chwili będziemy grać co 4 dni.
Jesteśmy przekonani, że zawodnicy powinni być w rytmie meczowym. Stąd ta decyzja, aby zagrał na tej pozycji. Czy jestem z jego dyspozycji dzisiaj zadowolony, czy nie? Każdy obserwował, widzi. Diogo jest na etapie poznawania tego, w jaki sposób chcemy grać. Dzisiaj debiutował w polskiej Ekstraklasie. Wymagamy zdecydowanie więcej, jeżeli chodzi o wyprowadzenie piłki, o grę po ziemi, o szybkość podejmowania decyzji, o granie między linie, agresywny doskok do przeciwnika, to co robił już w drugiej części meczu, bo w pierwszej połowie tego nikt nie robił w linii obrony i stąd mieliśmy duże problemy w środkowej boiska, bo graliśmy zdecydowanie za wolno przede wszystkim. Dla Warty takie tempo wolne było dobre, bo wracała na własną połowę, miała okazję do tego, aby wrócić i bronić. My większość podań zagrywaliśmy nie do przodu, tylko do tyłu i stąd ta gra wyglądała tak niemrawo. Zamykane były przestrzenie, nie mieliśmy opcji gry, możliwości. Także w przerwie dokonaliśmy jakiś korekt, dwie zmiany, jak widzieliście, które ożywiły przede wszystkim grę Śląska Wrocław i mogę powiedzieć, że tożsamość Śląska Wrocław dzisiaj była tylko i wyłącznie przez 30 minut, bo później też oddaliśmy, może nie oddaliśmy, ale cofnęliśmy się przed własne pole karne i straciliśmy gola po błędach, po indywidualnych błędach, zarówno ten jeden gol, pierwszy gol na 1-0, to co pan powiedział, niezdecydowanie Verdaschi, który nie wiadomo dlaczego czeka na faul, aż sędzia zagwiżdże. I druga sytuacja, gdzie przy rzucie rożnym Bejger chyba Lewkota nabił i nie wybił piłki tam, gdzie trzeba. Stąd też remis. No jest niedosyt, bo chcemy być zespołem, który wygrywa od pierwszej kolejki. Natomiast to jest na pewno materiał do dużej analizy, bo takie mecze też dużo pokazują, na jakim etapie jesteśmy. Czekamy teraz na decyzje związane ze stanem zdrowia zawodników. Czy Mark Tamas będzie do dyspozycji w czwartek, tego na dzisiaj jeszcze nie wiem. Tutaj czas jest najistotniejszy, najważniejszy.
Czy są jeszcze pytania?
Jeszcze. Piotr Janas, Gazeta Wrocławska. Panie trenerze, chciałem zapytać o Kaję Quintana. On dzisiaj zadebiutował. Troszkę sprawiał wrażenie takiego lekko zagubionego. To jego zadanie było grać na szpicy, czy właśnie w miejscu Mateusza Praszelika operować gdzieś za Erikiem Exposito? I jak ogólnie ocenia pan przygotowanie tego piłkarza?
Znaczy miał grać na pozycji numer 10, czyli tego napastnika, tylko cofniętego, tak nazwijmy to, na miejsce Mateusza Praszelika. Zmiana była 1 do 1, miał współpracować z Erikiem Exposito. No debiutował też, jest z nami od niedawna. To też jest zawodnik, którego w sumie dzisiaj mogłem jedyny raz zobaczyć przed kolejną rundą w razie awansu do trzeciej rundy Conference League. Tu też Ta zmiana, aby pokazał się na boisko, dla mnie była bardzo ważna z tego powodu, no bo możemy zgłosić 24 zawodników do Conference League i też chciałem go zobaczyć w meczach o stawkę, bo do tej pory nie widziałem go w żadnym spotkaniu na żywo. Strzelił co prawda 3 gole w meczu z Górnikiem 2 Zabrze, ale to było tempo zupełnie inne, nie było intensywności w tym meczu, jeżeli chodzi o młody zespół Górnika 2 Zabrze, który przyjechał w bardzo młodym składzie. I to jest zupełnie inna gra. Trudno mi ocenić jego grę dzisiaj, bo nic nie zrobił takiego, co można by powiedzieć zagroziło bramce. Miał jedną okazję do strzelenia, oddania strzału na bramkę. Zbyt długo zwlekał z podjęciem decyzji. Także czekamy, przyglądamy się, zobaczymy jak to dalej będzie szło, jeżeli chodzi o Quintanę.
No, to prosimy tutaj.
Konrad Omielianiuk, portal Śląsknet. Ja mam pytanie a propos Erika Exposito, który w tym meczu rósł z każdą minutą i stwarzał zagrożenie pod bramką Warty. Czy nie kusiło trenera, żeby jednak zostawić go do końca? No bo ewidentnie obrońcy sobie z nim nie radzili.
Był taki pomysł, namyśleliśmy, żeby go zostawić, natomiast liczyliśmy też na to, bo Fabian Piasecki jest w dobrej dyspozycji, strzela gole, strzelił w Armenii, strzelił gola w meczu z Paide. Jest to zawodnik, którego piłka szuka w polu karnym. Też bierzemy pod uwagę to, aby ta forma cały czas rosła u każdego zawodnika i też pamiętaliśmy o tym, że za chwilę będzie kolejne spotkanie. Oczywiście my się tu nie oszczędzamy, bo to jest sytuacja taka i w tych czasach, gdzie za bardzo kalkulować nie można, ryzykować nie wiadomo jakimi decyzjami, bo trzeba patrzeć na tu i teraz, na to, co jest dziś. Decyzja taka, aby Piasek wchodząc za Erika Exposito swoją siłą fizyczną, szybkością, jeszcze bardziej tam tych stoperów Warty Poznań nękał. Miał jedną okazję, bardzo dobrą zresztą, do tego, aby strzelić gola, ale trudno, no tak jest w piłce, nie strzeliliśmy dzisiaj jednego gola więcej przynajmniej od przeciwnika, stąd też mamy tylko jeden punkt, a nie trzy, o które walczyliśmy. Dążymy do tego, aby te automatyzmy były cały czas powtarzane na boisku i już z niecierpliwością czekamy na kolejny mecz, bo chcemy jak najszybciej zagrać kolejne spotkanie i dobrze zagrać.
Proszę, Antoni Bugajski.
Panie trenerze, dwa ostatnie mecze Śląska w krótkim czasie to mecze, w których padło w sumie 10 goli, jeśli dobrze liczę. Oczywiście kibice to lubią, prawda, bo to zawsze jest fajne, ale są to też mecze, w którym Śląsk traci po dwa gole. I czy to dla pana jest wielki problem, czy pan jest zaniepokojony tym, jak... Ja wiem, że ta obrona się zmienia, jest w jakiś sposób niestabilna i to są jakby powody obiektywne, ale czy tutaj jest powód do niepokoju z pana strony i w ogóle jak pan ocenia to, co się dzieje właśnie w linii defensywnej Śląska?
No to, co powiedziałem, automatyzmy, jeżeli chodzi o obronę, są bardzo ważne. Skrócenie pola gry, zawężanie, wyjście za zawodnikiem, który zbiega z pozycji napastnika do środka boiska. My tak chcemy grać. Dzisiaj nie graliśmy tak w pierwszej połowie. Nie było skrócenia pola gry, nie było wyjścia agresywnego. Jeżeli trochę przynajmniej poprawiliśmy ten element w drugiej połowie, ta gra wyglądała zdecydowanie inaczej. Ja nie jestem zadowolony z gry defensywnej, bo nie lubię tracić goli. Oczywiście w przypadkach takich, kiedy się strzeli tego gola jednego więcej, gdzieś to jest zatuszowane, natomiast no za prosto Warta dochodziła do sytuacji. Zbyt łatwo tracimy gole w takim spotkaniu jak Warta Poznań. Dlatego no powtórzę, zadowolony oczywiście nie jestem, będziemy nad tym pracować, będziemy robić analizę, pokazywać. Oczywiście dzisiaj dla Łukasza Bejgera też to był pierwszy mecz ogólnie w tym sezonie. Miał długą kontuzję kolana. W ogóle nie brał udziału w okresie takim przygotowawczym, jeżeli chodzi o sparingi. O Verdasce już wcześniej powiedziałem. Szymon Lewkot to też nie jest zawodnik, który często grał na pozycji środkowego obrońcy. Natomiast zawodnicy mają grać, mają być gotowi do każdego spotkania, niezależnie od tego, na jakiej pozycji zagrają. Szymon jest piłkarzem, który może grać w obronie, może grać w pomocy. To, co już powiedziałem kilkanaście dni temu tutaj po meczu z Pajdę, może być zawodnikiem, który osiągnie bardzo dużo.
Proszę, Krzysztof Banasik.
Dobry wieczór, panie trenerze. Mam pytanie odnośnie tych kontuzjowanych zawodników. Jakie są ich rokowania? Mark Tomasz, Patryk Janasik. Pytanie też, co z Wojtkiem Gollą, czy on dzisiaj odpoczywał po prostu, czy coś mu niestety znowu dolega? No i też Konrad Poprawa, bo to dzisiaj Diogo Verdasca zagrał, a nie Konrad Poprawa. Czy on już jest gotowy na 100% i przegrał rywalizację, czy jeszcze po prostu ze zdrowiem nie do końca jest wszystko ok, albo po prostu formą fizyczną?
Znaczy mówimy tutaj, jeżeli chodzi o Konrada Poprawę, o pozycji środkowego obrońcy. Verdasca zagra na lewym środku i ja tutaj docelowo widzę Konrada jako centralnego środkowego obrońcę. Ma pracować, ma walczyć. To jest też zawodnik, który nie grał wcześniej w meczach sparingowych. Natomiast Kluczem jest tak, aby jak najmniej było tych zmian, oczywiście pozycyjnych i tutaj linia obrony musi ze sobą bardzo dobrze współpracować. Ma być gotowy. Ma być gotowy Konrad i robić wszystko na treningach, aby przekonać do siebie sztab, aby dostał szansę i później ją wykorzystał. Co do pozostałych zawodników, o których pan tutaj pyta, to o Wojtku Goli już mówiłem. Wojtek Gola, to co powiedziałem, 8 miesięcy nie grał w piłkę, był kontuzjowany, miał zerwane wiązadła krzyżowe. Robiliśmy badania sprawdzające stan nogi, Biodex, który pokazywał pewne dysfunkcje i on nad nimi pracuje. To nie jest tak, że my mu go oszczędzamy, bo zagraliśmy 3 mecze w lidze, nie, znaczy w europejskich pucharach. To nie ma żadnego znaczenia. Natomiast ważne jest tutaj to, aby zapobiegać pewnym rzeczom, przewidywać pewne rzeczy. Jeżeli jedna noga z drugą nogą nie jest na takim samym poziomie, no to w pewnym momencie może zawodnik doznać kontuzji. My nie możemy sobie pozwolić jako Śląsk Wrocław na to, aby stracić takiego zawodnika na cały sezon. Dlatego zalecenie lekarskie po kontuzji zerwanych krzyżowych jest takie, aby Wojtek przez pierwszy czas tego sezonu nie grał mecze co 4 dni, tylko co tydzień. Stąd zagrał w czwartek z Pajdę, w czwartek z Pajdę, w czwartek z Erywaniem i w czwartek ma być gotowy do rewanżowego spotkania. Za jakiś czas na pewno dojdziemy do sytuacji takiej, że on będzie w 100% gotowy i będzie mógł występować we wszystkich spotkaniach. Ma indywidualny program, który ma wykonywać. Dzisiaj miał trening na siłowni, także tutaj wzmacniamy tą nogę, aby była gotowa w 100%. Z Markiem Tamasem to jest sytuacja przywodziciel. Nie chcę tutaj lekarskich, mam to zapisane, ale lekarskich stwierdzeń używać. Czas. Czas pokaże. Jutro jeszcze będzie miał jedno badanie, które stwierdzi, czy z Marka będziemy mogli skorzystać, czy też nie, czy to leczenie będzie zdecydowanie dłuższe, czy być może będzie trzeba też zastosować inny manewr, jeżeli chodzi o tego zawodnika. No tak jest w sporcie, tak jest w piłce, że nie zawsze wszyscy są zdrowi, trzeba wykorzystywać dlatego każdy ten dzień, aby będąc zdrowy cieszyć się na boisku i grać w piłkę. Janasik? Jeszcze o Janasika było pytanie. Janasik w meczu z Erywaniu doznał kontuzji pośladka, naciągnął. To jest też taka niby pierdółka za przeproszeniem, ale to też może potrwać kilka dni. Trenuje indywidualnie. Dyskomfort czuje. Tutaj wystawienie zawodnika czy wprowadzenie go w odpowiedni teraz trening mogłoby pogłębić ten uraz. Dzisiaj nie chcieliśmy żadnego zawodnika wystawiać, u którego byłoby zagrożenie pogłębienie urazu.
Pierwsza kolejka, chcieliśmy wygrać, bo to dla nas jest najważniejsze i każde punkty, każde trzy punkty w końcowym rozrachunku są na wagę złota. I no żałujemy, że straciliśmy dwa punkty, bo tak do tego podchodzimy. Ja czuję ogromny niedosyt, drużyna czuje ogromny niedosyt. Wiemy, że pierwszą połowę przespaliśmy, trzeba o niej jak najszybciej zapomnieć, bo tak nie możemy grać. Natomiast już w drugiej Śląsk Wrocław przez jakiś tam czas pokazał tą swoją tożsamość, no ale to pozwoliło tylko na zdobycie jednego punktu.
Prosimy o ostatnie pytanie, jeśli takie jest.
Jeszcze w takim razie ja, panie trenerze, oczywiście nie mam dzisiaj pretensji do Michała Szromnika, bo robił co mógł i te gole go nie obciążają. Ale chciałem zapytać, jaki ma pan pomysł na Matusza Putnockiego? To jest piłkarz, który ma czekać na swoją szansę cierpliwie na potknięcie młodszego kolegi, czy przeciwnie, on w każdej chwili może wskoczyć do składu i to jest taki bramkarz, który, no nie wiem, nie powiem, że w czwartek, ale w każdym meczu najbliższym może się pojawić między słupkami.
Znaczy Matus ma być gotowy cały czas. On jest w ogóle w formie. To jest zawodowiec, piłkarz, który przyjmuje tą rolę, jaką dzisiaj pełni profesjonalnie, trenuje, pracuje, dba o siebie. Także mamy dwóch bardzo dobrych, wyrównanych bramkarzy. To też musi być stabilizacja. Linia obrony też musi czuć zawodnika za sobą, który występuje w meczach. Michał Szromnik, tak się akurat złożyło, że jak przyszliśmy 22 marca do klubu, zagrał jeden mecz w drugim zespole. Natomiast Matus Putnocki przez pierwsze 2 tygodnie naszej pracy nie odbył z nami żadnego treningu, bo był kontuzjowany. Potem się ta kontuzja jeszcze pogłębiła i dopiero po półtora miesiąca wrócił. Pamiętamy, jaka była tamta runda w tych 8 ostatnich meczów w wykonaniu Michała Szromnika, który był podstawowym zawodnikiem, grał bardzo dobrze, pomagał drużynie, a Matus wrócił chyba na ostatnią albo przedostatnią kolejkę na ławkę rezerwowych. W okresie przygotowawczym Michał Szromnik bardzo dobrze jest dysponowany i był dysponowany w meczach sparingowych i dlatego dzisiaj on gra. Natomiast co będzie dalej? Zobaczymy. Natomiast na pewno nie czekamy na jakieś potknięcie Michała, nie życzymy nikomu tego. Natomiast mają być gotowi, oni ze sobą rywalizują. I wiem, że czy jeden, czy drugi wchodząc do bramki da dużo, dużo jakości zespołowi.
Na tym kończymy dzisiejszą konferencję. Dziękuję panie trenerze, dziękuję państwu. Do widzenia.
Dziękuję.